Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpocznijmy nasze spotkanie ze Słowem Bożym, prosząc dobrego Boga o pomoc, o obecność. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź, prosimy Ciebie, prowadź nas w tym rozważaniu Słowa Bożego. Pokazuj to, co przed naszymi oczami zakryte, czego nie rozumiemy. Kieruj naszym życiem, czyń nas wrażliwymi na Twoje Słowo. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli helleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. 12, zwoławszy wszystkich uczniów, powiedziało: nie jest dobrze, nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie zatem, bracia, 7 mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. My zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. Spodobały się te słowa wszystkim zebranym i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, oraz Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się nałożyli na nich ręce. A Słowo Boże rozszerzało się, wzrastała też liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Psalm 33. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana, prawym przystoi pieśń chwały, sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o 10 strunach. Bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość, ziemia jest pełna Jego łaski. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, przybliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w piśmie: oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony.
Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem obrazy i skałą potknięcia się. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali chwalebne dzieła tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Aklamacja. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Pierwsze czytanie <clears throat> chcę zobrazować współczesną historią, ale myślę, że właśnie też o to chodzi, żebyśmy wpatrując się w Pismo Święte, wsłuchując się w Pismo Święte, umieli przechodzić, czyli to nazywa się tak zwana aktualizacja, przechodzić na nasze obecne życie i też dostrzegać różnego rodzaju właśnie historie, porównania, sytuacje, które wiążą się z tym słowem. I tak była tutaj mowa o tym, że <clears throat> apostołowie zorientowali się, że właśnie poprzez swoją służbę, poprzez pomaganie, rozdawanie jałmużny, <clears throat> pracę taką codzienną, zaniedbywali głoszenie Słowa Bożego. I wpadli na pomysł, że potrzebują pomocy. Potrzebują kogoś, kto będzie zajmował się pracą jałmużną, a oni, żeby mogli się skupić na modlitwie i na głoszeniu Słowa Bożego. I tutaj słuchając tego dzisiejszego czytania, przypomniały mi się słowa mojego kuzyna, który jest proboszczem na Ukrainie, który aktualnie buduje kościół i mówi tak: jeśli ksiądz biega z młotkiem, to znaczy, że w parafii coś nie funkcjonuje. Co to znaczy? To znaczy, że misją, zadaniem kapłana jest głoszenie Słowa Bożego, sprawowanie sakramentów, modlitwa, organizacja całej wspólnoty, mądre, dobre dzielenie zadań, ale nie jest dobrze, kiedy sam bierze się za wszystkie obowiązki. Kiedy właśnie on, nawet po ludzku do tego nieprzygotowany fachowo, chwyta się za młotek i chciałby być majstrem na budowie. To nie jest jego zadanie. Oczywiście chcę tu być dobrze zrozumiany, bo wielu kapłanów ma przeróżne zdolności i czasami może bardzo zaskoczyć swoimi umiejętnościami, bo przecież wielu wynosimy to ze swoich domów rodzinnych, zamiłowanie do różnego rodzaju pracy. Ja też osobiście bardzo lubię sobie nieraz popracować, pomóc rodzinie czy moim przyjaciołom, znajomym w przeróżnych pracach, naprawdę przeróżnych i cieszę się, że mam taką nieraz okazję, ale źle by było, gdybym ja się tym na co dzień zajął, a zaniedbał, no właśnie tutaj wspólną modlitwę, głoszenie Słowa Bożego, sprawowanie sakramentów i to wszystko, do czego jestem powołany. Więc to warto sobie też przeanalizować w kontekście swojego życia. Może się okazać, że jesteś bardzo dobrym lekarzem, ale ty całkowicie pochłonąłeś się, na przykład, <clears throat> nie wiem, remontujesz swój dom. I po prostu nic cię w tym czasie nie interesuje, bo to jest dla ciebie najważniejsze, najistotniejsze. I ty tak z wielkim zapałem, wielką radością, poświęceniem dzień w dzień remontujesz ten dom. Zobacz, może się okazać, że przez to cierpi szpital, gdzie pracujesz, bo ty się zająłeś remontem swojego domu. Mógłbyś zlecić remont swojemu domu twojemu znajomemu, który akurat to jest jego zawód. On by się cieszył, że miałby pracę, a ty mógłbyś normalnie posługiwać tam, gdzie jest twoje zadanie, twoje miejsce. Podobnie może jesteś bardzo dobrym prawnikiem, bardzo dobrym mechanikiem i tak no, każdy zawód tutaj. I teraz jeśli ty zostawiasz to, co jest twoim powołaniem, twoim zadaniem na korzyść czegoś innego, co może nawet lubisz robić. Właśnie, żeby tu nie pogubić się w tych właśnie takich proporcjach. Myślę, że tutaj dobrze rozumiecie, o czym mówię. Psalm 33 dzisiejszy. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Taka prośba psalmisty. Są ludzie, którzy się modlą, którzy proszą Boga o pomoc, którzy oczekują, którzy Tobie, Boże, ufają. Okaż im swoją łaskę. Zobacz na ich postawę. Zobacz na ich pragnienie. Na tych, którzy miłują Twoje prawo i sprawiedliwość. Przywołuje psalmista, że Bóg jest tym, który ocalił ich życie od śmierci, żywił ich w czasie głodu. Bóg przychodzi z pomocą we wszelkich naszych problemach, trudnościach. Drugie czytanie z listu świętego Piotra Apostoła. Uchwycę się w zasadzie jednego momentu, kiedy jest mowa o tym kamieniu, który został odrzucony, który stał się głowicą węgła, kamieniem obrazy i skałą potknięcia. A więc potykają się o niego ci, którzy są nieposłuszni słowu. Potykają się, upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Ci, którzy, Pan Bóg, tu jest mowa o tym narodzie wybranym. Izrael został wybrany spośród innych narodów i Pan Bóg do nich kieruje swoje słowo, to z nimi chce budować historię zbawienia. I teraz ludzie, którzy nie słuchają tego słowa, którzy się odwracają od Pana Boga, którzy odrzucili Chrystusa, to właśnie na tym wszystkim się potkną i upadną. A na Jezusie mogli budować jak na skale. Mogli być kimś wielkim, mogli żyć wiecznie, a jednak odrzucili. To tak krótko o tym czytaniu. Teraz dzisiejsza Ewangelia. Ona w zasadzie już, jak ktoś jest tutaj na tych kwadransach codziennie, no to zauważył, że ta Ewangelia kolejny raz się powtarza, ale za każdym razem próbuję ją chwytać też od różnej strony i dzisiaj chcę się skupić na pierwszym zdaniu. Niech się nie trwoży serce wasze. Moi drodzy, sytuacja pandemii w Polsce i na świecie, no nie ukrywajmy, że w wielu ludziach zrodziła lęk, obawy. I to takie bardzo realne, no bo słyszymy, patrzymy na to, co się w świecie dzieje i w Polsce, jak wielu ludzi umarło z tego powodu, jak wielu ludzi choruje, jak wielu ludzi przebywa na kwarantannach. Oczywiście w większości są zdrowi, ale nie mamy pewności, dlatego taka jest konieczność, taka jest potrzeba.
Ale jest to jakiś trud, odizolowanie, smutek, przygnębienie, obawy, stres ich samych, ich bliskich, no bo tak się dzieje. I teraz w tym czasie, w tą niedzielę Bóg przychodzi z tym swoim słowem. Niech się nie trwoży serce wasze. Bóg przychodzi ze słowem, którego teraz mocno potrzebujemy. Mocno potrzebujemy właśnie, żeby zabierał nasze lęki, zabierał nasze obawy, żeby Jezus zabierał różnego rodzaju niepokoje, łącznie też trzeba powiedzieć o chorobie depresji, różnego rodzaju nerwice. Ci ludzie w tych dniach jeszcze bardziej potężniej to wszystko przeżywają, jest im trudno. Dlatego tym słowem można się modlić i prosić Pana Boga, by On uwalniał nasze serca od tego wszystkiego, by On to zabierał. I zobaczcie, przeskoczę jeszcze do ostatniego w zasadzie zdania. Taka klamra będzie pierwsze i ostatnie. Kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Czyli z wiarą, ufnością dla siebie, dla kogoś, kogo znasz, komu jest trudno w tym czasie, który przeżywa właśnie różnego rodzaju lęki, niepokoje, nerwice, depresje. Módl się za siebie i za kogoś. Módl się z wiarą. Jeśli wierzysz w Jezusa, módl się do Niego, proś Go, a mogą dokonać się cuda nawet większe niż On dokonywał, bo Jezus poszedł do swojego Ojca. To tyle, moi drodzy, dzisiejszego kwadransu ze Słowem Bożym. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech ono przenika wasze wnętrze, waszą pamięć, wyobraźnię, niech uwalnia od lęków, wątpliwości, obaw, nerwic, depresji. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.